Księga Ezechiela, rozdział 10. I patrzyłem, a oto nad sklepieniem rozpościerającym się nad głowami cherubów było coś jakby <clears throat> szafir, z wyglądu podobny do tronu. Potem on rzekł tak do owego męża odzianego w lnianą szatę: Wejdź pomiędzy koła pod cherubami, a napełniwszy dłonie żarzącym się węglem <clears throat> z miejsca między cherubami, rozrzuć go po mieście. I wszedł tam na moich oczach. A cheruby stały po prawej stronie świątyni. Gdy ów mąż tam wchodził, obłok zaś napełnił dziedziniec wewnętrzny. Następnie chwała Pańska podniosła się z nad cheruba w kierunku progu świątyni. Świątynia zaś napełniła się obłokiem, a dziedziniec był pełen blasku chwały Pańskiej. Rozległ się szum skrzydeł cherubów aż na dziedzińcu zewnętrznym, podobny <clears throat> do głosu Boga Wszechmogącego, gdy przemawia. A gdy owemu mężowi odzianemu w lnianą szatę dał taki rozkaz: weź ognia z pomiędzy kół, z pomiędzy cherubów, a on tam poszedł i stanął obok koła. Wówczas jeden z cherubów wyciągnął rękę w kierunku ognia znajdującego się pomiędzy cherubami, a wziąwszy go, położył na dłonie człowieka ubranego w lnianą szatę. Ten wziął go i wyszedł. <clears throat> Pod skrzydłami zaś cherubów pojawiło się coś na kształt ręki ludzkiej i patrzyłem, a oto przy boku cherubów znajdowały się cztery koła. Po jednym kole obok każdego cheruba, a koła te z wyglądu miały połysk jakby złocistego topazu. Wyglądały zaś tak, jakby wszystkie cztery miały ten sam kształt, jakby jedno koło znajdowało się w drugim. A gdy się posuwały, posuwały się w czterech swoich kierunkach, nie odwracały się, gdy się posuwały, ale posuwały się w tym kierunku, dokąd prowadziła je głowa. Posuwały się za nią i nie odwracały się, gdy się posuwały. Ich całe ciało, plecy, ręce, skrzydła i koła u wszystkich czterech było wypełnione dookoła oczami. Słyszałem, że kołom została nadana nazwa Galgal. Każda istota miała po cztery oblicza. Pierwsze było obliczem wołu, drugie obliczem człowieka, trzecie obliczem lwa, a czwarte obliczem orła. A cheruby się podniosły. Była to ta sama istota żyjąca, którą widziałem nad rzeką Kebar. Gdy cheruby szły, poruszały się także u ich boku koła, a gdy cheruby podniosły swe skrzydła, by się unieść z ziemi, koła nie odrywały się od ich boku. A gdy cheruby się zatrzymywały, także one się zatrzymywały.
A gdy się podniosły, to podniosły się także i one razem z nimi, ponieważ był w nich duch istot żyjących. A chwała Pańska odeszła od progu świątyni i zatrzymała się nad cherubami. Cheruby rozwinęły skrzydła i uchodząc uniosły się z ziemi na moich oczach, a koła z nimi. Zatrzymały się w wejściu do wschodniej bramy świątyni pańskiej, a chwała Boga Izraela spoczywała nad nimi u góry. Była to ta sama istota żyjąca, którą oglądałem pod Bogiem Izraela nad rzeką Kebar. I poznałem, że były to cheruby. Każdy miał po cztery oblicza i cztery skrzydła, a pod skrzydłami coś w rodzaju rąk ludzkich. Wygląd ich twarzy był podobny do tych samych twarzy, które widziałem nad rzeką Kebar. Każdy poruszał się prosto przed siebie. Koniec 10 rozdziału Księgi Ezechiela.